Czy wiecie, ile osób może utrzymać karabinczyk wspinaczkowy? Zero, ponieważ karabinczyki służą do przyczepiania sprzętu, natomiast do asekuracji używamy karabinków. I na przykład ten karabinek wspinaczkowy jest certyfikowany na 25 kN, co oznacza, że jeżeli jedna osoba przeciętnie waży na przykład 65 kg, to można by na nim powiesić aż 38 dorosłych osób. Czyli jest on po prostu piekielnie mocny, ale niestety nie każdy wie, że jeżeli obrócimy ten sam karabinek w poprzek, to jego wytrzymałość spada średnio już trzykrotnie. Każdy karabinek certyfikowany ma z boku wytłoczone, wygrawerowane wartości, które musi wytrzymać ten karabinek i na przykład ten w poprzek wytrzymuje już tylko 8 kN. I teraz uwaga, 25, 8, 25, 8. Także na otwartym zamku trzykrotnie spada wytrzymałość tego karabinka. Jeżeli do tego dodamy siły skręcające lub łamiące, to ta wartość spada jeszcze bardziej. Także to małe wspinaczkowe cudo jest naprawdę bardzo mocne, ale trzeba wiedzieć, jak je używać, aby nie zawiodło.